Leczenie i profilaktyka tego typu zmian obejmuje na przyjmowanie beta-karotenu na kilka miesięcy przed okresem intensywnego nasłonecznienia. Natomiast w przypadkach zaawansowanych, ciężkich leczenie odbywa się w specjalistycznych gabinetach dermatologicznych. Leczenie tego typu zmian posłonecznych jest związane z wielomiesięcznym przyjmowaniem leków zwiększających tolerancję skóry na światło. Mówimy tutaj o beta-karotenie. Natomiast w sytuacjach ciężkich pacjentów naświetlamy w specjalistycznych kabinach.